Dzień dobry wszystkim. Witamy bardzo serdecznie w kolejnej serii, w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy kontynuować temat naszych jelit, mikrobiomu i tego, co się tam tak naprawdę dzieje. Pani doktor, bo przedstawiliśmy już takie podstawy troszeczkę, wiemy, na co wpływa ten mikrobiom, na jakie zaburzenia musimy zwracać uwagę i łączyć je z mikrobiomem jelitowym. Ale teraz zjadamy pokarmy i co się dzieje dalej? Co się dzieje w tym jelicie? Co tam żyje, co tam może żyć i, i jak to tam wszystko wygląda? Jaka jest historia naszego życia jelitowego?
Hmm. No tak jak Państwu wspominałam, ilość tych żyjątek, mikroorganizmów, które kolonizują przewód pokarmowy, jest naprawdę ogromna. I błona śluzowa jelita jest takim magicznym miejscem. Jest to błona, mówimy, selektywnie przepuszczalna, czyli błona, która ma za zadanie przepuszczać dobre rzeczy, ma za zadanie przepuszczać składniki odżywcze, czyli to, co zjadamy, to, co wpada do naszego przewodu pokarmowego, w momencie, kiedy się strawi i zostanie już pokrojone na te najmniejsze takie elementy biochemiczne, musi być przetransportowane przez tą błonę śluzową jelita, czyli wchłonięte do krwi, żeby potem mogło odżywić każdą komórkę. I od tego, jak sprawna jest ta błona śluzowa jelit, zależy między innymi jej sprawność, czyli to, czy pokarmy, które zakupimy, które przygotujemy, położymy na talerzu, czy one tak naprawdę trafią do naszych komórek. Bo często bywa tak, że zaburzenia tego mikrobiomu, czyli ten, tego, tych wszystkich mikroorganizmów, prowadzą do dysfunkcji, do przewlekłego stanu zapalnego błony śluzowej. I mimo tego, że świetnie się odżywiamy, że dbamy o to, żeby zażywać suplementy, to te pokarmy nie trafiają tam, gdzie powinni. Czyli mamy niedobory żywieniowe, mamy deficyty witamin, minerałów, bardzo często pacjenci mają przewlekłe niedobory rezerw żelaza i nie wiemy dlaczego. Nie mamy dolegliwości, badania mamy prawidłowe i odżywiamy się prawidłowo. To wcale nie jest równoznaczne z tym, że wchłaniamy w tym jelicie wszystko, co trzeba.
Pacjenci są bardzo często zaskoczeni, tak, że fantastycznie jedzą, że się starają, a tu dostajemy wyniki badań i okazuje się, że mamy bardzo duże niedobory witaminowe, wita- minerałów i innych rzeczy, tak?
Dokładnie. No, bardzo dobrze, jak te niedobory gdzieś się pojawią, bo często nie wykonujemy nawet podstawowych badań, które mogłyby nam to pokazać. Czujemy się kiepsko, jesteśmy zmęczeni, wypadają nam włosy, mamy nawracające infekcje i w ogóle nie zdajemy sobie sprawy, że jest to związane z niedoborami żywieniowymi, prawda? Więc jakby ten element wchłaniania substancji odżywczych to jest jeden aspekt funkcjonalności tego jelita. Natomiast druga, druga bardzo ważna rzecz to to, że błona śluzowa musi być szczelna dla tego, co jest niekorzystne, czyli nie może przepuszczać bakterii, a jest ich miliardy w środku, nie może przepuszczać żadnych toksycznych substancji, nie może przepuszczać również nie do końca strawionych fragmentów pokarmowych. Czyli ta Selektywna przepuszczalność polega właśnie na tym, że wchłaniamy to, co dobre, natomiast nie możemy dopuścić do przenikania z przewodu pokarmowego między innymi tych miliardów bakterii, tego pokarmu, który się tam znajduje, często w formie nie do końca strawionej, bo często to są procesy fermentacyjne, gnilne, które są dla nas bardzo szkodliwe.
Czyli to jest to słynne nieszczelne jelito, zespół nieszczelnego jelita.
Dokładnie, to słynne nieszczelne jelito, temat, który cały czas od wielu, wielu lat budzi bardzo wiele kontrowersji, mimo tego, że nie jest to żadna teoria w tej chwili, mimo tego, że doskonale wiemy, jest to udowodnione badaniami naukowymi, że dysbioza jelitowa, czyli ten bałagan, który tworzy się w obrębie mikrobiomu, kiedy zaczyna nam brakować bakterii ochronnych, kiedy wybijamy je antybiotykami, kiedy nasz styl życia, sposób odżywiania powoduje bardzo duże zubożenie tej flory jelitowej i sprzyja jednocześnie namnażaniu bakterii gnilnych fermentacyjnych, to wszystko prowadzi, no, można sobie wyobrazić, do bardzo silnych reakcji immunologicznych. Wyobraźcie sobie Państwo, że jelito, gdyby je tak rozprostować, tą błonę śluzową, to jest trzysta metrów kwadratowych powierzchni wchłaniania, czyli to jest boisko piłkarskie. Ta powierzchnia jest tak ogromna, no właśnie po to, żebyśmy byli w stanie wchłonąć jak największą ilość substancji odżywczych. Nasz organizm cały czas pracuje, mózg wymaga ogromnych ilości substancji odżywczych, zasobów energetycznych, więc żebyśmy mogli dobrze funkcjonować, no to ta powierzchnia jest zwielokrotniona przez tą taką specyficzną budowę jelita, przez kosmki, mikrokosmki, po to, żebyśmy mogli wchłaniać bardzo dużo dobrych rzeczy i odżywczych. I teraz jeżeli sobie wyobrazimy, że na tej powierzchni trzystu metrów kwadratowych zamiast dobrych bakterii zaczynamy mieć bakterie gnilne, fermentacyjne, nie ma bariery ochronnej, bardzo często przenikają pasożyty. Ogromnym problemem jest namnażanie drożdżaków, grzybów pleśniowych w, w obrębie mikrobiomu jelitowego. A po drugiej stronie śluzówki jelitowej mamy siedemdziesiąt procent wszystkich komórek immunologicznych, czyli jakby cała nasza armia obronna jest skoncentrowana wokół jelit. Dlatego, że to jest takie właśnie niezwykłe miejsce, które z jednej strony oddziela nas od świata zewnętrznego, z drugiej strony to jest miejsce, gdzie jest ogrom bakterii, więc ktoś musi nad tym wszystkim spraw- sprawować kontrolę. Poza tym do przewodu pokarmowego dostarczamy pokarmy. One są różne, one mają też różne drobnoustroje, różne bakterie, to są antygeny pokarmowe. Więc nasza armia obronna, nasz układ immunologiczny jest przede wszystkim skoncentrowany właśnie w węzłach chłonnych wokół jelit.
I y, każda dysbioza jelitowa, czyli namnażanie nieprawidłowych drobnoustrojów w jelicie, zaburzenie tej równowagi, generuje natychmiastową odpowiedź immunologiczną. To jest trochę tak, ja tak czasami pacjentom tłumaczę, że proszę sobie wyobrazić wnikające do gardła, do, do naśluzówki górnych dróg oddechowych bakterie czy wirusy. Mamy natychmiast ból gardła, powiększone migdałki, mamy bardzo silną reakcję układu immunologicznego, tego, który jest tutaj w obrębie tego pierścienia immunologicznego w gardle. W jelicie ta sytuacja jest bardzo podobna, tylko jej jakby intensywność jest zwielokrotniona, bo powierzchnia jest olbrzymia, bakterii są miliardy i tam jest siedemdziesiąt procent całej armii obronnej e, skoncentrowanej wokół jelita. Więc jeśli dochodzi do rozwoju dysbiozy, to e, odpowiedź ze strony układu immunologicznego jest również bardzo, bardzo silna. Czyli produkuje się mnóstwo mediatorów zapalnych, powstaje mnóstwo substancji w odpowiedzi na zagrożenie, które oczywiście nie działają tylko w obrębie jelita. One się wchłaniają, one drogą naczyń krwionośnych docierają do wszystkich narządów. To jest to, co nazywamy uogólnioną reakcją zapalną, czyli zaburzenia w obrębie jelit, zaburzenia bakteryjne yy, generują reakcję zapalną, powstawanie ogromnych ilości tak zwanych mediatorów zapalnych, które płyną wszędzie. I to właśnie te mediatory odpowiedzialne są za to, że możemy mieć dysbiozę jelitową i bóle głowy, możemy mieć dysbiozę jelitową i stany zapalne w zupełnie innych e, częściach organizmu, czyli stany zapalne stawów, bóle mięśni, możemy mieć obrzęki śluzówek, możemy mieć wiele, wiele e, objawów w miejscach odległych od jelit, bo jest to tak zwana reakcja zapalna, która uległa uogólnieniu.
Wiemy też dzisiaj, że pokarmy też aktywują ten procesy zapalne i to czasem te produkty, które mówimy, że są fantastyczne, jak jajka, tak, na przykład, które są super fantastycznym e, źródłem składników odżywczych, ale bardzo silnie też aktywują te procesy zapalne. I tu też kwestia jest tego, jakie my mamy reakcje e, alergiczne, tak? Wiemy, że są, jeśli chodzi o pokarmy, te natychmiastowe i te opóźnione, których pacjent często nawet nie łączy z jedzeniem, tak? Że dzisiaj coś zje, na przykład to nasze jajko, a jutro właśnie będzie go boleć głowa.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, bo to się ściśle wiąże z tym naszym przeciekającym jelitem.
Tak, i tutaj jakby nie, nie problemem nie są same pokarmy, prawda, bo tak jak powiedziałaś, jajko jest super odżywczym produktem, produkty mleczne mają bardzo ważne wartości swoje odżywcze. Problemem jest ciągle ta podstawa, czyli skład mikrobiomu, czyli rozszczelniona śluzówka jelitowa, kiedy takie nie do końca strawione fragmenty białek przenikają pomiędzy komórkami, bo nasze komórki jelita są połączone ze sobą białkowymi połączeniami. To są takie połączenia, które zapewniają im właśnie y, ścisłość.
czyli uniemożliwiają przenikanie niestrawionych białek pokarmowych. Jeśli jest dysbioza, jeśli brakuje enzymów trawiennych, jest niedokwaszony przewód pokarmowy, nie ma prawidłowego trawienia białek, one albo ulegają procesom gnilnym, albo te właśnie nie do końca strawione fragmenty pokarmowe często przenikają przez barierę. A po drugiej po stronie, jak mówiliśmy, jest układ immunologiczny. Więc nie sam pokarm jest kłopotem, nie sam pokarm jest jakby czymś, z czym powinniśmy walczyć. Powinniśmy zawsze w takich sytuacjach poprawiać stan mikrobiomu, szczelności, szczelność jelita i w ten sposób leczyć pacjenta, tak? Czyli jakby doprowadzać do tego, żeby ta wymiana na poziomie jelita zachodziła w sposób prawidłowy, bez takiego nadmiernego pobudzenia układu immunologicznego.
No tu niestety cały czas no, pacjenci mający alergie pokarmowe unikają tych pokarmów i, i nie szukają tak naprawdę przyczyny kompletnie, tylko właśnie myślą, że tak mają i to już jest koniec. I do końca życia nie będą mogli zjeść niektórych pokarmów. A bardzo kluczowa oczywiście na etapie.
No, dieta jest oczywiście bardzo ważnym elementem terapeutycznym. To jest jakby podstawa. Wiadomo, że te wszystkie czynniki, które generują stan zapalny, należy czasowo z diety wyeliminować, ale mm, ciągle za mało mówi się na temat tego, że drugim bardzo ważnym aspektem jest przywracanie szczelności, funkcjonalności śluzówki jelitowej, poprawa właśnie tego mikrobiomu, czyli składu tych bakterii jelitowych, żeby leczyć przyczynę. No a wiemy, jak, jakie jest podejście w tej chwili nasze aktualne, medyczne do leczenia i do postępowania z pacjentami alergicznymi. Niestety koncentrujemy się na leczeniu tylko i wyłącznie objawów, na podawaniu leków, które mają wyłączać reakcję immunologiczną, hamować aktywność tego układu immunologicznego, czy to leki sterydowe, czy antyhistaminowe. To wszystko tak naprawdę to są tylko środki, które pozwalają nam przetrwać w momencie nasilenia alergii, nigdy nie prowadzą do wyleczenia, nigdy nie prowadzą do ustąpienia. Dlatego jest takie bardzo y, słynne określenie, że jest coś takiego jak marsz alergiczny, czyli jak ktoś zaczyna cierpieć na jakiegoś rodzaju alergię, to tak naprawdę w kolejnych latach będzie miał inną, później będzie miał następne reakcje na następne czynniki i następne alergeny, a w końcu na przykład rozwinie objawy astmatyczne, bo to już jest ten taki skrajny, skrajnie zaawansowany poziom alergii na przykład oddechowej. Ciągle podkreślam, niestety nasza medycyna akademicka skupia się tylko i wyłącznie na leczeniu objawów. A jest to bardzo smutne, dlatego że wiedza naukowa idzie tak bardzo do przodu, mamy tak wiele badań naukowych, które pozwalają nam działać przyczynowo, czyli zastanowić się, dlaczego mamy tą alergię, dlaczego nie tolerujemy pokarmu, który jest dobry, dlaczego reagujemy alergicznie na pyłki, które nie są dla nas niebezpieczne i co takiego można zrobić, żeby tą reakcję przywrócić do normy.
No wiele pacjentów na przykład uważa, że problem ich jelitowy to na przykład jest wynik nietolerancji laktozy, tak? A wiemy, że bakterie jelitowe produkują enzym laktaza rozkładający właśnie.
Tak, tak, oczywiście to, to są tematy, które myślę, że będziemy mogli jeszcze poruszyć szerzej, tematy reakcji na pokarmy, ponieważ to też jest taki temat, który bardzo warto Państwu przybliżyć, żeby był to jasny i dobrze zrozumiały temat.
Ja myślę, że moglibyśmy tak gadać, naprawdę rozmawiać godzinami i ciągnąć, ciągnąć ten temat, ale myślę, że na dzisiaj to już jest, drodzy Państwo, koniec, a my spotkamy się jeszcze na pewno raz i będziemy kontynuować tematy, także dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy.